Dzień dobry moi kochani. Zapraszam Was na czytanie na tu i na teraz dla singli singielek. Proszę Was, moi przewodnicy duchowi, o przekaz dla moich cudownych widzów na tutaj i na teraz, o przekaz miłosny dla moich cudownych singielek i cudownych singli. Zrobimy jeszcze trzy karty na przyszłość, dodatkowo na sam koniec. Na taką bardzo bliską, słuchajcie, tak do tygodnia gdzieś. Ponieważ ta ty, energia z tu i teraz może się trochę przesunąć oczywiście. Jakkolwiek skupiamy się na tej energii tu i teraz, poproszę o przekaz dla moich singli, singielek na tu i teraz. I zobaczmy, kochani, co też my tutaj mamy. Na dzień dobry już pokazuje mi się tutaj, kochani, energia te, w teraźniejszości z karty z przełożenia, moi drodzy, jakaś rywalizacja, konkurencja, konflikt z kimś. W najlepszym wypadku jakiś po prostu wewnętrzny konflikt możecie mieć, czy to po prostu odnośnie miłości, spraw romantycznych jako takich lub odnośnie jakiejś konkretnej osoby. Dobrze, i zobaczmy, co dla moich singli, moich singielek na tu i na teraz. Dobrze, zobaczmy, co dalej. Wy zakończacie, zakończyliście jakiś, moi drodzy, etap i wchodzicie w nowy. Niektórzy z Was mogli poznać jakąś osobę z zagranicy lub z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania. Może mieć pomiędzy Wami jakaś bardzo duża komunikacja, możliwe spotkania. Zobaczmy, co ta królowa tutaj robi. No dobrze, Wy po prostu, moi drodzy, nie tracicie głowy. Działacie po prostu tak bardzo pewnie siebie. Jesteście bardzo pewni siebie. Wiecie, co robicie. Jesteście bardzo kreatywni w działaniu. Jakkolwiek tej głowy nie tracicie. Posługujecie się zdrowym rozsądkiem.
Zobaczmy, co dalej. Okej. Powiem Wam, że nie wygląda to źle. Moi kochani, na tu i na teraz, tak? Wy mo- możecie z kimś być w bardzo dużej komunikacji. Pomiędzy Wami a kimś może być bardzo dużo takich szczerych, poważnych rozmów. Może mieć miejsce jakaś poważna rozmowa pomiędzy Wami a jakąś osobą z Waszego otoczenia. Yy, moi drodzy, ktoś, kto już jest w Waszym otoczeniu, będzie bardzo, bardzo zdeterminowany w działaniu, jest bardzo zdeterminowany. Chce właśnie tych rozmów, tej komunikacji. Działa bardzo szybko, pew-, pewnie, z odwagą <clears throat> w kierunku waszym, moi drodzy. Wy co prawda stawiacie tutaj te swoje granice, bronicie swoich racji, swoich poglądów, ale moi kochani, macie tutaj bardzo duży potencjał na wejście w jakąś stałą relację. Ktoś z waszego otoczenia jest bardzo na was zdecydowany, chce z wami zwycięstwa. No i mamy tutaj potencjał właśnie tej, tej stabilizacji. Co niektórzy z was właśnie już tu i teraz weszliście w taki tryb stabilizacji, czyli wasz, wasza znajomość przerodziła się po prostu w stałą relację. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zobaczmy, moi drodzy, jeszcze problem sytuacji. Zostawimy tu. Tu, tu z waszej strony może być jakiś problem podjęcia jakiejś decyzji konkretnej, dokonania jakiegoś konkretnego wyboru, czyli niezdecydowanie z waszej strony. I zobaczmy, moi kochani, trzy karty na przyszłość, na taką najbliższą przyszłość, tak do tygodnia, mniej więcej. To jest naprawdę, ponieważ tak jak wiecie, a przynajmniej niektórzy z Was, że tak naprawdę to ten czas w tarocie tak do końca nie istnieje. Więc to jest takie bardzo... Czas w tarocie jest taki subiektywny, umowny. I zobaczmy trzy karty na przyszłość.
Poproszę jeszcze o jedną kartę, ok. Cesarz. Dobrze, teraz ja muszę prześwietlić te karty. Za dużo ich wypadło. Jak ma wypaść, to wypadnie jeszcze raz. Ok. Dobra, mamy. Dobrze, moi drodzy, powiem Wam tak, to naprawdę wygląda bardzo dobrze. Nie mam przede wszystkim żadnej, właśnie jeszcze zanim słowo się rzekło, to dobrze, no na szczęście. Dobra, moi kochani, co jest przed Wami ukryte, to że jakaś osoba z Waszego otoczenia bardzo się czymś martwi, stresuje, nie widzi jakiegoś rozwiązania. Może ja dopytam dlaczego. Ponieważ chciałaby jakiegoś nowego początku, ale również to jest namiętność, pasja. Ta osoba ukrywa, moi kochani, że Wy na tę osobę mega, mega działacie pod względem fizycznym i że jest Wami zafascynowana. To jest bardzo gorąca energia, moi drodzy, więc ktoś Was bardzo postrzega jako osoby bardzo seksowne, atrakcyjne, którym po prostu ciężko się oprzeć. I teraz, moi kochani, tak, w, w przyszłości, moi drodzy, wyjdziecie z tej energii braku, bo co prawda mamy tutaj ten brak, ale y, zaraz po tym braku przychodzi właśnie nowy, stabilny początek. Y, dla niektórych z Was to po prostu da-, dalszy rozwój jakiejś znajomości.
Wy co prawda tu możecie jeszcze w dalszym ciągu stawiać granice, bronić swoich poglądów. Jesteście bardzo pewni siebie, pewne siebie, zadowolone z życia. Wygląda na to, że no, bynajmniej prócz być może życia uczuciowego to niczego Wam nie brakuje. No i tutaj, słuchajcie, mamy tutaj osobę, cesarz, to tak jak zawsze mówię, to jest bardzo piękna energia, tylko wszystko zależy, słuchajcie, w odniesieniu do jakich kart, przy jakiej karcie i tego typu, o tego typu rzeczy mi chodzi. I teraz, moi kochani, my tu mamy kartę bratniej duszy, czyli jakaś miłość z przeznaczenia, gdzie będzie łączyła Was taka niezwykła wręcz pasja intelektualna, emocjonalna i fizyczna w jednym, co jest fantastyczne. Czyli taka bratnia dusza, naprawdę po prostu ktoś niesamowity, wyjątkowy, dla kogo Wy również będziecie tacy wyjątkowi, takie wyjątkowe. I słuchajcie, ta osoba jest bardzo odpowiedzialna, chce się zaangażować, może być lekko zasadnicza, czyli tak nie okazywać tych uczuć. To nie jest taki typ, słuchajcie, romantyka, który wam przyniesie, nie wiem, tackę ze śniadaniem i z kwiatkiem w środku, znaczy obok, tam na tacy. A nawet jeśli mu się to zdarzy, to to nie będzie dla niego normą, bo to nie jest taki typowy romantyk. I co dobrego do Was przyjdzie, jeśli chodzi tutaj o tę energię? No proszę, patrzcie. I to bardzo bym się zdziwiła, gdyby była inna karta. Słuchajcie, no przychodzi do Was stabilny y, początek, stabilizacja i rozwój również, tak? Powoli, ale do celu. Pamiętajcie, ten rycerz tutaj, on jest, widzicie, to jest niesamowite, bo to jest bardzo duże przeciwieństwo, kompletne przeciwieństwo rycerza buław, który jak przygalopuje, tak odgalopuje, jak już nam oczy zamydli i serce i tak dalej, i w znaczy w głowie namiesza i w sercu, a tutaj mamy wręcz przeciwnie, ktoś idzie powoli, yy, podchodzi bardzo poważnie do spraw uczuciowych, związkowych, do Was samych. Komuś tu się nie spieszy, ale ktoś idzie po prostu po swoje, po, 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 do celu, tak? Tutaj mamy pokazany bardzo stabilny rozwój, zwłaszcza z tym asem denarów, moi drodzy. Także fantastycznie to wygląda, powiem Wam.
I zobaczmy tylko problem sytuacji. Jakiś chaos w waszym życiu, brak takiej stabilizacji, stagnacja. Dla niektórych z was to nieumiejętność dokonania jakiejś decyzji. Aż nie zakrywamy tych kart. Dobrze, moi kochani, i poproszę jeszcze o trzy rady dla was. Ok, jedną już, no patrzcie. Wiecie co, tu mamy bardzo monetowo, nie kielichowo, jakkolwiek bardzo stabilnie się to wszystko pokazuje, włącznie z yy, no, z tą radą. Giermek monet, czyli dąż do swojej stabilizacji w życiu uczuciowym, otwórz się na te nowe początki, na te nowe potencjały i ogólnie na potencjały, które pokażą się w Twoim życiu. Otwórz się na komunikację z kimś, na spotkania. Bardzo stabilnie, słuchajcie. Ups. Teraz tak. Zamknij jakiś stary rozdział w swoim życiu. Coś, co cię rozczarowało, zraniło, mm, zasmuciło. Po prostu prze-, wyjdź z tej energii, przepracuj tą energię. No i przede wszystkim zakończ coś, zakończ, co ci nie służyło. Jakąś znajomość być może z kimś, kto, która ci nie służyła. Już tutaj dziesiątka mieczy w tarocie to już gorzej być nie może, może być tylko lepiej, a jak widać karty mamy naprawdę fantastyczny ten rozkład jest, muszę powiedzieć. I poproszę o ostatnią radę dla moich kochanych widzów. Dobrze. Moi kochani, otwórz się na komunikację z kimś, na spotkanie, na rozmowę z kimś. Również zdobywaj informacje na czyjś temat. Na ostrożność pewnie, że nie, nie, nigdy nie za wiele. Oczywiście bez przesady, ale to tak jak z nadmiernym zaufaniem, tak samo to nie może iść w drugą stronę. Dobrze, i poproszę o trzy karty opiekuńcze. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Dla wielkich, bardzo dobrze. I to bardzo z tym rezonuje. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. I poproszę o ostatnią, o ostatnią kartę opiekuńczą na tu i na teraz dla moich widzów.
Voilà, co my tu mamy? Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. I poproszę o trzy kluczyki anielskie. Zobaczmy, moi kochani, co tutaj pokaże energia od aniołków. To już dwa wypadły. Bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. Ok, weźmiemy już te dwa kolejne. Dobrze, zobaczmy, co my tu też mamy. Jesteś wolny. Otwórz się, pardon, odważ się zdobywać nowe doświadczenia. To dla osób ewidentnie, <laughs> które tam trochę te y, stawiały te granice i broniły swoich racji, poglądów. Być może nie jesteście do końca przekonani. Pamiętajcie, że są to przekazy ogólne i to nie będzie ze wszystkimi rezonowało, jakkolwiek rozkład jest naprawdę bardzo dobry. I moi złoci kochani, ja Was bardzo proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, zwłaszcza osoby, które, a właściwie nie zwłaszcza, a przede wszystkim <laughs> osoby, które jeszcze mnie nie zasubskrybowały, znaczy mojego kanału. Dziękuję Wam za całe dotychczasowe wsparcie, za Wasze cudowne komentarze. Jest mi naprawdę zawsze niezmiernie miło. Cudownego piątku, moi kochani. Filmik będzie tak wczesnym wieczorem. Zaraz go dosłownie będę ładować. Gdzieś koło siedemnastej powinien być. No znowu aż głupio mi powiedzieć, <laughs> nie mam pojęcia, która jest godzina, ale rzeczywiście nie wiem. Jedynie co mogę powiedzieć, że już zbliża się wieczór. <laughs> Także jak najszybciej go naładuję ten filmik i zaraz Wam wrzucam. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.